Witam wszystkich bardzo serdecznie, Pardi z tej strony. To jest kontynuacja tego samochodu, co wymienialiśmy silnik ze względu na tą korbę, co wyszła bokiem. Klient nam powiedział, że jak już auto u mnie jest, to żeby tam dopracować, tak jak zresztą mówiłem, jak najwięcej rzeczy. I teraz tak, zobaczcie w błędach. Wyrzucało błędy wszystkich czujników Parktronika. Jak widać, już gdzieś przejdę sobie do... Nie, zakłócenie funkcji czujnika odległości z przodu z lewej, z przodu z lewej, wewnątrz, w środku, zewnątrz. Ogólnie wyrzuca błędy wszystkich czujników Parktronika. I teraz mamy dwie opcje. Czujniki Parktronika zasilane są trzema przewodami, plus, minus i oczywiście sygnał. Jeżeli nie będzie, i to jest tak, że jeden plus nie idzie tak, że jest na przykład tu mamy raz, dwa, trzy, sześć czujników, że 6 plusów jest na kostce, 6 minusów jest na kostce i 6 sygnałów. To by było za dużo przewodów. Jest jeden plus, jeden minus, który idzie na wszystkie czujniki, jak i też oczywiście to już musi być każdy osobny sygnał, czyli do 6 czujników mamy 8 przewodów. Wspólny plus, wspólny minus i wszystkie sygnały. Jeżeli błąd jest z jednego czujnika, prawdopodobnie padł gdzieś na rozgałęzieniu plus, minus lub też sygnał. W tym przypadku mamy wszystkie czujniki, czyli mamy tak, albo przy kostce gdzieś na instalacji do samochodu jest uszkodzony plus, albo uszkodzony minus, co daje, że nie zasilany jest żadnych czujników, przez to wyrzuca błąd czujników. W tym przypadku niestety była inna historia. Tutaj wiązki nie ma po prostu w zderzaku. Chodźcie zobaczyć. Tutaj od tej strony, jak widzicie, mamy kostkę z samochodu i jak widzicie tutaj są czujniki Parktronika, jeden, tam gdzieś drugi, tutaj jest zderzeniówka, ochrona pieszego, taki czujnik. No i tutaj oczywiście też Parktronik nie wpięty, nie ma nawiązki instalacji elektrycznej, także kupujecie sobie auto, co też często mówię, kupujecie auto z uszkodzonym silnikiem, auto jest niezapalone, auto jest niezdiagnozowane, nie wiecie, co jest grane, co jest kot w worku. Tu akurat mamy skrzynię manualną, co jeszcze jest jakieś prawdopodobieństwo, że manualna będzie chodzić. No ale przykładowo kupujecie sobie Mercedesa w automacie z uszkodzonym silnikiem, odpalacie automat, nie działa też skrzynia, no to od razu koszty Wam się znacznie, znacznie mogą wzrosnąć tego samochodu. Jakieś przewody, klocki, to tamto, oczywiście kwota rośnie. Nie można sobie założyć tak, że kupujecie samochód z uszkodzonym silnikiem i ktoś sobie jeździł tym samochodem, na przykład super, wszystko działało, wszystko było sprawne, coś się uszkodziło, silnik uszkodził i wymienicie i cała reszta działa, bo na pewno musiała komuś działać. Tu widzicie, nie ma wiązki. Dlaczego nie ma wiązki? Wcześniej ktoś miał wypadek, zmieniał cały Zderzak, nie dokupił wiązki, nie wiadomo. To jest tak, że nie sądzę, że ktoś by miał wiązkę ukraść, bo też w samochodach tych niektórych macie radary. Radary z tyłu w zderzaku, radary z przodu, główny radar centralny. Jeżeli sobie kupicie taki samochód i będziecie mieć wszystkie radary uszkodzone, nie daj Boże ukradzione, poucinane kostki, też się tak czasami zdarza, że kupujecie samochód, samochód gdzieś przez jakieś ręce tam kogoś przeszedł, w międzyczasie ukradli, bo gdzieś tam stało jakieś komponenty, które kosztują więcej w tym samochodzie, no to sobie kupujecie samochód, podpinacie komputer, nie ma jednego radaru, drugiego, trzeciego, czwartego. Jak kradną, no to wiązki od razu przycinają, no to wiązka do wymiany, to tamto. Więc niekiedy można kupić kota w worku. Najlepiej jest, jak kupujecie w Polsce, podjechać nawet jak silnik jest uszkodzony z komputerem, podpiąć komputer, skasować wszystkie błędy i zobaczyć całą listę świeżych rzeczy. Takie rzeczy jak czujniki, które nie są wpięte, uszkodzone, radarów nie ma, błąd wyskakuje od razu, jest to błąd stały. Oczywiście silnika do tego nie musimy odpalać. Tak to właśnie wygląda. Także ściągamy teraz zderzak, no to już mogę w sumie otworzyć. Cała wiązka elektryczna. Jak widzicie, mamy tutaj główną kostkę. Zapinamy ją do tamtej kostki. No i po kolei jeden czujnik, drugi czujnik. Tutaj mamy ten ochrona pieszego. Od razu też nam błąd zgaśnie, bo w SRS-ie też mamy błąd, że tego nie ma, tej wiązki nie ma. Następny czujnik, następny czujnik, następny do ochrony pieszego i kolejne dwa czujniki na rancie, czyli mamy jeden, dwa czujniki, 3, 4, 5 i 6 czujników Parktronika. Wszystko się zgadza. W tych Mercedesach to różnie bywa, naprawdę. Ludzie sobie kupują samochody po wypadkach, po różnych rzeczach, na przykład inna liczba jest czujników, inne są czujniki. Kupują zderzak z czujnikami, auto na przykład niewyposażone było, odwrotnie, z radarami. Te radary też, jak są te przednie do Distronika, one muszą mieć taką szybkę, a kupują zderzak z tym normalną gwiazdą, wyrzuca błąd, że to jakieś jest przeszkoda, jakieś zabrudzenie, no ale to jest po prostu gwiazda, na tym jest naprawdę mnóstwo, mnóstwo kombinacji. Także ściągamy zderzak, zakładamy instalację, zobaczymy, czy parktroniki będą działać. Tutaj w międzyczasie mamy jeszcze, kolega tu robi kalibrację skrzyni automatycznej, sobie autko przed chwilą chodziło, już zgasił, a tutaj mamy 205 też z ciekawą rzeczą. Zobaczycie, ile tu jest pracy. Wymieniamy poduszkę silnika, wszystkie poduszki silnika, jak i skrzyni. Poduszkę mamy w tym miejscu, już zobaczycie, jak wygląda. Klient przyjechał samochodem, odpaliliśmy samochód, w sumie nie zgłaszał nic, no ale stwierdziłem człowieku, no, że jak auto odpalam, to całym autem szarpię. Tu mamy poduszkę, poduszka w Formatiku.
Jest tam, jak widzicie. Żeby ją podnieść, trzeba wysunąć, trzeba podnieść silnik. Żeby podnieść silnik i żeby ta poduszka tutaj wlazła, półośka blokuje. W momencie podnoszenia silnika poduszka siada na tutaj krawędzi belki. Nie jesteśmy w stanie podnieść wyżej silnika, przez co nowa poduszka nam nie wyjdzie. Musimy całe zawieszenie rozebrać, wyciągnąć półośkę, wyciągnąć wydech. Chodźcie zobaczyć z tej strony. Nie mamy tutaj wydechu, rozkręcone blachy. Naprawdę bardzo dużo pracy, żeby taką poduszkę wyciągnąć. Z tej strony jest więcej miejsca, ale też półośka musi wyjść, ponieważ jak zobaczycie, ta poduszka już taki luz nabyła. Jeżeli siadło nam, no to wysunąć jest spoko, ale jak zwiększymy o taki dystans, z powrotem wsunąć po prostu nie da rady. Także tak jak mówiłem, ściągamy zderzak w tym samochodzie i zobaczycie, jak to wygląda po zdjęciu. Wiecie co, wam coś jeszcze pokażę. Klientowi dzwonił, znaczy nie, no tutaj co robiliśmy tą 205 na te rzeczy, poduszki i inne rzeczy, to uderzyliśmy wydech, dzwoni wydech. I mówimy klientowi, czy mu coś tam dzwoni w wydechu. Mówi, że nie, no ale wydech dzwoni, coś tam wpadło, coś tam jest. Ręce opadają, zobaczcie. Rozkroiliśmy tą pierwszą warstwę wydechu, pod tym jest druga blacha, oczywiście to wszystko jest później do dospawania. I zobaczcie, tu jest taka kratownica i w tej kratownicy dzwoni kawałek kratownicy, przerdzewiało gdzieś tutaj na łączeniu i odpadło do środka i dzwoni w wydechu. Mówię wam, ludzie, po prostu ta motoryzacja to jest pełna niespodzianek. No i tu jest taka 205 w miarę świeże auto. W wydechu, w środku, za podwójną warstwą blachy, gdzieś jest jakieś sitko, które się urywa. Po prostu ręce opadają. No i dobra, mamy wymienione tu czujniki, bo się okazało, jeszcze nic nie jest tak różowe. Po wymianie instalacji na nową, zapięciu kostki, błąd dwóch czujników, środkowy, jak i zewnętrzny. Tak wyglądają, to Wam od razu pokażę czujniki, o których mówiłem. Trzy przewody w środku, plus, minus i sygnał. I jeszcze dwa czujniki uszkodzone, także zawsze jest... Jakiś tutaj Mercedesa znaczek nie widzę, ale one wyglądają dosyć fajnie. I tak, wiązki nie ma, myślicie, dobra, wiązka będzie chodzić. Zapinacie wiązkę, jeszcze dwa czujniki wyrzucają błąd. Skąd można to zobaczyć? Gdyż mamy na środku z lewej, jak i z prawej na zewnątrz. Już są błędy zapisane, czyli jest OK.
No więc co? Sytuacja załatwiona z tym, no ale jeszcze tutaj troszeczkę rzeczy zostało. Okazuje się, że poduszka Airmatica siada z tyłu po włączeniu, zgaszeniu samochodu. Na parametrach, na dźwigienkach są różne wartości. Dźwigienki chodzą prawidłowo, wszystko jest spoko. Może jakąś zgubił kalibrację zawieszenia lub coś było gdzieś robione, przez co są inne wartości o 2 cm. Jak gasimy samochód, no to 2 cm widać różnicy między jedną osią a drugą. No i tutaj na koniec jeszcze akurat biorę się za robotę w AMG A-klasie 45. Do wymiany mam napinacz, który znajduje się tutaj gdzieś pod tymi łapami. Także już się tutaj za to biorę. Napinacz standardowo, 3 śrubki. Fajnie jest tutaj, tak bardzo blisko jest płyty grodziowej i wiele osób ma problem z tym napinaczem, z poluzowaniem. Tu jest imbusik, musi być bardzo, bardzo krótki. Normalnie jest to takie urządzenie, że jest taka długa laga, na końcu króciutki imbusik, żeby tylko wprowadzić go, wsunąć i zrzucić pasek. Bardzo ciasna robota, no ale cóż, trzeba to wykonać. Także życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć.